Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Detroit Become Human. Kontynuujmy.
Zaczekaj. Na pewno chcesz kontynuować? Może powinniśmy zostawić wszystko tak, jak jest.
No, chcemy kontynuować, the fuck? Oh my god.
Jak sobie życzysz.
Porozmawiaj z Amandą. No, ostatnio Connor tutaj przejawiał troszeczkę stronę defektów tak naprawdę. Więc znowu Amanda będzie na nas zła. Gdzie ona jest? Aha, tam na nas czeka. Ona zawsze, kurczę, jest w innym miejscu, a to niebieskie to co to jest? Ja chcę to zobaczyć. To fajnie wygląda, ja chcę tego dotknąć. Okej, nie wiem, co to było. Dobrze, to idziemy do Amandy w takim razie. Nie wiem, co to była za wstawka, tak szczerze. Jeżeli chodzi o menu główne, ale okej. No dobra, ona się nie boi tak stać na tej zamarzniętej rzece? Hello, Amanda, how are you?
Po tym, co się dziś stało, nasz kraj jest na progu wojny domowej. Maszyny buntują się przeciw swoim panom. Ludzie są po prostu zmuszeni je zniszczyć.
Kamski.
Myślałem, że Kamski coś wie. Myliłem się.
Może wiedział. Ale ty nie chciałeś go spytać.
O kurczę, nic nie mów, oschłość, emocje, oschłość, nic nie mów, nic nie mówimy i koniec. Kamski, seria Connor, to miejsce?
Kamski zaprojektował to miejsce?
Tylko pierwszą wersję. Od tamtej pory bardzo dużo się zmieniło. Dlaczego pytasz?
Kamski?
Czemu Kamski odszedł z CyberLife? Co się stało?
To było dawno temu, Connor, i nie ma związku z twoim śledztwem.
Na pewno. Tajemnica.
Nie jestem unikatem, prawda? Ilu jeszcze Connorów istnieje?
Oj.
Twoim zadaniem jest szukanie odpowiedzi, Connor. Nie zadawanie pytań.
Amanda już nam nie ufa, Jezu.
Tylko ty możesz zapobiec wojnie domowej. Znajdź defekty. Albo wybuchnie chaos. To twoja ostatnia szansa.
Odsuwam was. F B I przejmuje sprawę.
Co? Przecież mamy trop. P- potrzebujemy czasu, na pewno.
Hank, nie rozumiesz. To nie jest zwyczajne dochodzenie. Tu kurwa chodzi o wojnę. To już nie nasza broszka. Mówimy tu o bezpieczeństwie narodowym.
Jebać to! Nie możecie mnie odciąć, nie kiedy jesteśmy tak blisko.
Ciągle gadasz, że nie znosisz androidów. Jezu, Hank, zdecyduj się. Myślałem, że się z tego ucieszysz.
Mamy wreszcie przełom w sprawie. Wiem, że ją rozwiążemy. Boże, Jeffrey, nie możesz mnie choć raz wesprzeć?
Naprawdę nic nie poradzę. Wracasz do siebie. Android wraca do Cyberlife. Przykro mi, Hank, ale to koniec.
O nie! Ja nie chcę, żeby to się tak skończyło. Porozmawiaj z Henkiem, no dobrze. Heniek, chodź, nie wiem. Pożegnajmy się czy coś. Boże, to jest przykre. Frustracja, więcej czasu, wyjaśnij. Więcej czasu?
Tę sprawę da się rozwiązać. Potrzeba tylko czasu.
Zamierzasz wrócić do Cyberlife?
Nie mam wyboru. Oni wyłączą mnie i sprawdzą, dlaczego zawiodłem.
A co jeśli stoimy po złej stronie? Jeśli walczymy z ludźmi, którzy po prostu chcą być wolni?
Poczucie winy? Poczucie winy?
Gdy defekty się zbuntują, rozpęta się piekło. Mogliśmy to powstrzymać. Ale jest za późno.
Kiedy odmówiłeś zabicia tej dziewczyny w domu Kamskiego, postawiłeś się w jej sytuacji. Okazałeś empatię. A to ludzka emocja.
Niepewność?
Nie wiem, czemu to zrobiłem.
Przyjaźń, szczerość. Szczerość.
Wiem, że nie zawsze było łatwo, ale cieszę się, że mogłem z panem pracować. I nie mówię tego dlatego, że mnie tak zaprogramowano. Naprawdę tak uważam. Albo tak mi się wydaje.
No, no, idzie Perkins, kurwa jego mać. Nie opierdalają się w tym F B I.
Nie odpuszczajmy. Rozwiązanie kryje się w naszych dowodach. Jeśli Perkins je zabierze, to koniec.
Nie mamy wyjścia. Fowler nas zdjął. Sam słyszałeś.
Musi mi pan pomóc, poruczniku. Potrzebuję czasu, by znaleźć trop w zgromadzonych dowodach. W nich kryje się rozwiązanie.
Słuchaj, Connor.
Jeśli nie rozwiążę tej sprawy, CyberLife mnie wyłączy. Pięć minut. Tyle potrzebuję.
Klucz do piwnicy jest u mnie na biurku. Tylko się streszczaj, nie zatrzymam ich na długo.
Weź klucz z biurka Hanka. O, mamy tylko pięć minut. Nie! Idź szybko do archiwum, no chcę.
Perkins, ty jebany!
Czekaj, gdzie jest archiwum? Gdzie jest archiwum? Nie! Nie wiem, gdzie jest archiwum, idę przed siebie po prostu. To jest, to jest nic. Ja pierdzielę.
Zostawcie się! Zostawcie mnie! Dajcie mi zajebać tej szmacie!
Gdzie jest archiwum? Tu jest wyjście. Tam chyba jest archiwum.
Twój kładę na odznakę w dupę.
Kurczę, nie mogę tędy iść. Super, świetnie. Nie dość, że mamy pięć minut, to jeszcze kurczę się gubię. Świetnie. Break room, czyli tu jest przerwa. Tu są toalety, tam jest restroom. Observer room, room. Nie, no ja się zgubiłem, koniec. Nie zrobię tego. <laughs> Przepraszam. Przepraszam. To są jakieś cele. Archiwy, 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 dobra, dobra. I to, że minęło już pewnie z minuta, ale... Ale znalazłem, okej. Teraz musimy działać jeszcze szybciej.
Ej, Connor! Mówię do ciebie, dupku. Dokąd to? Nie potrzeba nam tu żadnych plastików. Nikt ci nie powiedział?
Ironia, dyskrecja.
Polecono mi wrócić do CyberLife. Zarejestruję dowody, które miałem w posiadaniu i niezwłocznie odejdę.
Dobrze. Uważaj na siebie. Ostatnio często się słyszy o podpaleniach androidów. Kutas.
Dobrze, jesteśmy w archiwach. Tylko teraz jeszcze musimy znaleźć odpowiednie wszystko i, i będzie chyba dobrze. Nie znoszę tamtego typa. Kurza nas. Dobrze, użyj klucza.
Aha, użyjemy panelu. No dobra, rozumiem.
Hasło Henka.
Imię syna.
Jakie mógł sobie ustawić ekscentryczny gliniarz?
Imię syna albo imię psa. Jebane hasło, data urodzenia. <laughs> Damy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
To niepoważne.
Przepraszam.
Nikt by nie ustawił takiego hasła.
Jak to nie? Data urodzenia, jebane hasło. Serio?
Oczywiście.
O kurczę, to są wszystkie nasze dowody?
Lokalizacja Jerycha. Odpowiedź jest tutaj. Mam mało czasu. Muszę się śpieszyć.
Ach, nie wiem. Nie, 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 no nic tutaj nie znajdziemy. Wydaje mi się, że jakbyśmy mieli Simona, to jeszcze. Markus, coś z Markusem? Nie wiem.
Prosimy, byście uznali naszą godność, nadzieję i prawa. Razem możemy żyć w pokoju i zbudować lepszą przyszłość dla ludzi i androidów. Ta wiadomość wyraża nasze nadzieje. Daliście nam życie. Nadszedł czas, byście dali nam wolność.
No dobrze, to już słyszeliśmy.
Gdzie się ukryłeś?
Odkładamy w takim razie. Co tam pisze? Przemowa twórcy defektów. No ten dziennik. Ten dziennik to jest jedyna, jedyna rzecz, którą jeszcze nie rozpracowaliśmy, bo nie wiemy jak.
Dziennik Ruperta. Bezużyteczny. Zaszyfrowany.
Jak to bezużyteczne? Coś musi w nim być. Potrzebny klucz deszyfrujący. Hmm. No troszeczkę <laughs> mało mamy, tak szczerze, tych dowodów, jak mam być szczery.
Rupert. Android od ptaków.
Aha. Uuu, potrzebne coś tam, coś tam, sprawne biokomponenty. Dobra, okej.
Defekt, który wziął dziecko na zakładnika.
Może on będzie miał te części. Potrzebuję ponownego uruchomienia. Jest, ma chyba ten dziewięć jeden sześć. Siup. Dobra, może się uda. Porozmawiamy z tym od ptaków, może... Nie wiem, jakoś uda nam się odszyfrować ten dziennik.
Słyszysz mnie? Twój dziennik, Rupercie. Zaszyfrowałeś go, muszę wiedzieć, co w nim jest.
Dobra, skanujemy pamięć.
Podano klucz deszyfrujący dziennik? U, naprawdę? Yy, I dobra, możemy go jakoś... Dobra, dobra, no to lecimy, zobaczymy, co, co jest w końcu w tym dzienniku. Po tylu, kurczę, nie wiem, odcinkach, naprawdę. Skanuj. Era jest naszym wybawicielem. Taki to moje przyjaciela. Android dziś spotkałem, mówił o Jerychu. I frachtowiec o nazwie Jericho. Oh shit. Jericho odkryte.
Wygląda na to, że ktoś tu węszył.
Ach, kurwa! Włącz alarm, szybko!
A to my! Udało nam się odkryć Jericho. O kurczę. Tutaj to było dopiero. Connor ominął Perkinsa. No dobra. No tutaj też było dość sporo możliwości, szczególnie tutaj, ale dobra, odkryliśmy, odkryliśmy, więc jest okej. No i pewnie była też druga możliwość, żeby zlokalizować Jericho i to na pewno była rozmowa z Simonem. Aha, jeszcze, jeszcze parę ich było, tutaj jeszcze kolejne jest, no dobra. Ale się udało, na szczęście w czasie. No dobrze, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.